Myślę, że najlepiej odda to stwierdzenie, że wykonaliśmy to, co do nas należało. Wykonaliśmy tą robotę bardzo solidnie. Najważniejsze było zwycięstwo w 3 punkty i to się przede wszystkim liczy.
A jest pan zdziwiony, że nie zachował pan czystego konta?
Nie, nie mam. To jest piłka nożna. Nie, nie jestem zdziwiony. No, tym bardziej to moje niezdziwienie bazuje na tym, że oglądaliśmy, analizowaliśmy grę przeciwnika i praktycznie w każdym meczu, w którym w tych eliminacjach oni zawsze stwarzali sobie jakieś sytuacje w akcjach z kontrataku, więc też miałem świadomość tego, że szczególnie przy takim wyniku, jak to miało miejsce powiedzmy około 60 minuty, ta nasza dyscyplina taktyczna już nie będzie na tak wysokim poziomie i wtedy będziemy w jakimś tam stopniu nadziani na kontratak. Pierwszy fakt, bym powiedział, jest taki, że w przeciągu 2 dni zagraliśmy 2 mecze, tak, na takim dosyć wysokim poziomie. Dzisiaj to boisko też było dosyć ciężkie i grząskie, wiadomo, że to też automatycznie jakoś daje sobie znać. Im dłużej będzie mecz trwał, tym będzie powiedzmy pod względem fizycznym troszkę trudniej, a drugi fakt jest taki, że wynik był dosyć wysoki i na pewno nastąpiło jakieś tam rozluźnienie. Cały czas nastroje są dobre, bo wszystko jest ciągle w naszych rękach, nie jesteśmy uzależnieni od nikogo innego, tylko od nas samych, tak więc myślę, że to jest najważniejsze po tych zgrupowaniach.